Kilka lat temu zaczęłam zastanawiać się, czy możliwe jest zaadaptowanie ultradźwięków do syntez, którymi zajmuję się wraz z zespołem. To są głównie syntezy, które dotyczą otrzymywania leków, ale nie tylko. Mogą być to różne inne związki organiczne, jak barwniki, katalizatory, środki ochrony roślin. Postanowiłam zakupić bardzo proste urządzenie, które każdy z nas może nabyć do czyszczenia biżuterii, zegarków, taką malutką łaźnię ultradźwiękową. I tam przeprowadziłam pierwsze testy. I bardzo byłam zaskoczona wynikami tych testów, bo okazało się, że metoda ta wspaniale daje się zaadaptować do tych syntez, które zwykle prowadziłam przez wiele godzin w takich klasycznych metodach syntezy. Postanowiłam nawiązać współpracę z kolegą, który zajmował się ultradźwiękami w zupełnie innym aspekcie. Połączyliśmy siły, zastosowaliśmy profesjonalne urządzenie. Uzyskaliśmy bardzo ciekawe wyniki. W ubiegłym roku, w czerwcu, zgłosiliśmy do Urzędu Patentowego dwa wynalazki opierające się na metodzie otrzymywania związków w obecności ultradźwięków.
Zastosowana do syntezy metoda ultradźwięków polega na występowaniu zjawiska kawitacji, w trakcie którego następuje powstawanie i zapadanie się pęcherzyków powietrza. W trakcie tego procesu następują skrajne warunki ciśnienia i temperatury, w trakcie których temperatura sięga paru tysięcy kelwinów. Występowanie skrajnych warunków powoduje znaczne skrócenie czasu reakcji.
Generalnie zajmujemy się produktami kosmetycznymi bazującymi na surowcach pochodzenia naturalnego. Szczególnie skoncentrowaliśmy się na surowcach roślinnych pochodzenia rodzimego. Surowce naturalne mają to do siebie, że są mieszaniną składników biologicznie aktywnych, które wykazują działanie przeciwutleniające, przeciwrodnikowe, wpływają na proliferację naskórka, docelowo również wygładzają zmarszczki. Sposób pozyskiwania tych ekstraktów jest również bardzo istotny i tutaj stosowaliśmy ekstrakty pozyskiwane w warunkach nadkrytycznego CO2, co pozwalało nam otrzymać bardzo czyste, jeśli chodzi o skład chemiczny i równocześnie niezmienione chemicznie składniki.
Innowacyjność tych preparatów to jest zarówno unikatowy skład, jak i forma. Najbardziej innowacyjnymi formami, najbardziej ostatnio popularnymi są nanonośniki koloidalne, to właśnie nanoemulsje, nanocząstki lipidowe. Dlatego innowacyjne, ponieważ ich rozmiar jest rzędu kilkunastu, kilkudziesięciu, kilkuset nanometrów. Jakby porównać na przykład grubość włosa ludzkiego, to jest 100 tysięcy nanometrów, a my otrzymujemy preparaty, które mają wielkość poniżej 200 nanometrów, dzięki czemu mogą wnikać w głębokie warstwy komórek skóry i dzięki czemu wzmacniają skuteczność działania preparatu.
Opracowujemy związki chemiczne, całkowicie nowe, pełniące rolę swoistych katalizatorów, czyli odpowiedzialnych za rozpoczynanie procesów fotopolimeryzacji pod wpływem światła. Procesy te wykorzystujemy w technologiach druku 3D. Na bazie naszych nowych związków opracowujemy także formulacje, czyli całe kompozycje dedykowane właśnie do druku 3D. W celu komercjalizacji opracowanych przez nas rozwiązań technologicznych powołaliśmy spółkę Photo4Chem, która jest spółką typu spin-off i jest powołana w kooperacji z INTECH PK i Politechniką Krakowską.
Nasze rozwiązania dedykujemy głównie do rozwiązań dentystycznych, ale także do przemysłu, gdzie potrzebne jest szybkie prototypowanie elementów o określonej wytrzymałości mechanicznej i określonych parametrach. Także dopasowujemy nasze rozwiązanie bezpośrednio pod klienta i aplikujemy bezpośrednio u niego w dziale, powiedzmy, R&D.